Siedem porad, jak przygotować się do swojego pierwszego reportażu ślubnego, tak żeby nie zawieść swoich klientów. Pierwsza rzecz jest to zapasowy sprzęt i to może wydawać się taka błahostka, no bo większość z Was ma tam gdzieś jeden aparat, no i wtedy w sytuacji, no jak nie mamy jeszcze pieniędzy na ten drugi, to ja polecam skorzystać z wypożyczalni. Naprawdę w dzisiejszych czasach jest to bardzo proste, nawet można to zrobić wysyłkowo, więc jak jesteśmy z mniejszej miejscowości i nie ma tutaj w okolicy jakiegoś dużego miasta, to spokojnie można skorzystać z takiej wypożyczalni i pożyczyć sobie sprzęt taki, którego tak naprawdę nawet nie mamy, czyli nawet coś lepszego. Tylko oczywiście warto sobie wypożyczyć przynajmniej z dzień wcześniej, tak żeby się z nim zapoznać, sprawdzić, czy wszystko jest ok, no bo to wiadomo, że to jest sprzęt, którego nie używamy na co dzień. Ewentualnie zawsze możemy sobie bardziej potraktować taki sprzęt jako backup, ewentualnie na przykład jakiegoś obiektywu nie mamy, to naprawdę jest super sprawa, wtedy jesteśmy w stanie swoim klientom dostarczyć ten materiał i na pewno on nie przepadnie, nawet jakby aparat się na przykład zepsuł. Ja zazwyczaj staram się na zleceniu mieć minimum trzy aparaty, bo oczywiście można mieć tylko dwa, ale wiem, że jeśli by na przykład jeden się zepsuł, to potem miałbym w głowie coś takiego, że gdzieś tam coś mogłoby się zdarzyć z tym pierwszym aparatem, a nie chciałbym, żeby te-, do takiej sytuacji doszło. Stąd ja staram się swoich klientów jak najbardziej zabezpieczyć i mam ze sobą trzy aparaty. Nawet jeśli ten trzeci aparat miałby być dużo, dużo słabszy, to i tak warto, y, o tym pamiętać. Drugą wskazówką jest tryb seryjny i mówię o tym z tego powodu, że dużo fotografów oczywiście mówi, że nie, tryb pojedynczy, bo wtedy jakby mamy tą klatkę przemyślaną, tylko trzeba pamiętać, że podczas sytuacji takich bardzo szybkich, jak na przykład pierwszy pocałunek, pierwszy taniec, czy na przykład first look, no to w tym przypadku chcemy uwiecznić jak najlepszy moment, a nie ten, który nam się wydawało, bo możemy się troszkę spóźnić z wciśnięciem spustu migawki, albo nagle się coś wydarzy i wtedy nie będziemy w stanie kilka razy nacisnąć tego spustu. Więc ja polecam przynajmniej na te kluczowe momenty ustawić sobie tryb seryjny i nawet ten szybszy. Dzięki temu zarejestrujemy na pewno to, co się wydarzyło i wtedy będziemy mogli wybrać ten najlepszy moment, a nie ten, który rzeczywiście gdzieś tam tylko złapaliśmy i będziemy żałować, że nie zrobiliśmy na przykład kolejnego zdjęcia. Stąd w kluczowych sytuacjach ja polecam sobie ustawić tryb seryjny po to, aby mieć pewność, że ten moment dla naszych klientów zostanie złapany, ten najważniejszy i ten najlepszy, a nie ten, który tylko udało nam się uchwycić. Trzecią rzeczą jest auto I S O i ja łączę to ustawienie z minimalnym czasem, z którego korzystam. Ja ustawiam na przykład jedną dwieście pięćdziesiątą sekundy, bo wiem, że ten czas daje mi pewność, że wszystkie zdjęcia będę miał ostre, nieporuszone, bo często jest tak, że jak przeglądam zdjęcia innych fotografów, te poruszenie, szczególnie taki materiał surowy, to widzę, jak dużo zdjęć trzeba odrzucić przez to, że one są poruszone. Stąd pamiętajcie, żeby ten czas ustawiać taki, aby tych poruszeń nie było. No ja korzystam osobiście z tej jednej dwieście pięćdziesiątej sekundy i zdarza mi się na pierwszy pocałunek ustawić czas krótszy, na przykład jedną pięćsetną sekundy. Ale to w sytuacjach, kiedy mam jasny kościół i wiem, że tylko na tą chwilę sobie zdążę przestawić, ale najczęściej korzystam z tej jednej dwieście pięćdziesiątej sekundy i ja przestawiłem się już z trybu manualnego na priorytet przysłony, dzięki temu muszę decydować tylko o konkretnej przysłonie, a nie muszę też myśleć właśnie o skupianiu się na czasie. Dlatego ja polecam naprawdę przejść sobie i spróbować przetestować właśnie priorytet przysłony razem z auto I S O, ale ustawionym minimalnym czasem jedna dwieście pięćdziesiąt sekundy. Każdy system daje taką możliwość. Na moim kanale są filmy. Jeśli masz jakiś konkretny model aparatu, możesz poszukać, znajdziesz, jak to zrobić w danej konkretnej marce, bo troszkę to się różni. Czwartą rzeczą jest przysłona i tutaj tą przysłonę ustawiam w zależności od danej sytuacji. Ja dużo fotografuję na otwartej przysłonie, ze względu na to, że często są te warunki dosyć trudne, oświetleniowe i ja też chcę to tło troszkę rozmyć, bo nie zawsze mam sytuację, że wszystko dzieje się w takim miejscu idealnie ładnym, pod kątem takim, że czasem gdzieś tam jest troszkę bałagan z tyłu czy coś podczas przygotowań, więc dzięki temu, że ustawię przysłonę jeden osiem, jeden cztery, jestem w stanie troszkę to rozmyć. Oczywiście warto też korzystać z tych wieloplanów, czyli domykać czasem tą przysłonę bardziej po to, żeby pokazać więcej to, co się dzieje też z tyłu, ale na przykład szczególnie przy zdjęciach grupowych, kiedy mamy tych rzędów więcej niż na przykład jeden, bo pokazuję też na swoim kanale YouTube, jak można fotografować zdjęcia grupowe przy przysłonie jeden cztery, ale tu pewne warunki muszą zaistnieć, czyli musimy być w odpowiedniej odległości, odpowiedniej ogniskowej i tak dalej użyć. Stąd ja zawsze polecam, że jeśli fotografujemy grupowe zdjęcie, szczególnie na przykład pod kościołem, czy gdzieś na sali, no to warto tą przysłonę domknąć f cztery, f pięć, sześć. Ja na zewnątrz czasem używam nawet przysłonę f jedenaście po to, żeby wszystkich mieć ostrych. I też tutaj od razu taki dodatkowy tip, że warto uzyskać obiektywu nie super ultra szerokokątnego, bo wtedy na brzegach kadru może się zdarzyć, że te osoby rozciągniemy. Dlatego w tym przypadku polecam jednak sobie dobrać obiektyw troszkę mniej szerokokątny, nawet dwadzieścia osiem milimetrów, trzydzieści pięć, jeśli jesteśmy w stanie się oczywiście zmieścić, bo nie zawsze możemy się odsunąć, albo mamy bardzo dużo ludzi, więc wtedy oczywiście trzeba zastosować obiektyw szerszy, ale starajmy się jednak, żeby to nie był super ultra szeroki, bo potem na brzegach będzie to ciężko wyprostować. Ale ważne jest to, żeby tą przysłonę sobie troszkę domknąć, żeby nie fotografować grupy tak dużej ludzi na przysłonie jeden cztery, chyba że jesteśmy bardzo, bardzo daleko, ale raczej rzadko się to zdarza, a chcemy mieć, żeby wszyscy byli ostrzy i wyraźni, żeby potem ktoś nie narzekał, że a ja tam jestem nieostry troszkę, bo niestety klienci po fakcie mogą być z tego powodu niezadowoleni, a to będzie powodowało, że mogą już nas potem nie polecać. Piątą rzeczą jest brak pomysłów na, podczas sesji, na przykład na jakieś portrety i tak dalej. I tu moim tipem jest to, żeby taką listę można sobie przygotować wstępnie, tak plus minus, bo chodzi o to, że zdarza się taki moment, że nam wylatuje nagle wszystko z głowy. Wiecie, presja czasu, tutaj różne takie sytuacje, właśnie ten taki stresik powoduje, że zapominamy o pewnych rzeczach, mimo że na przykład mogliśmy już takich sesji zrobić dużo. Stąd ja polecam sobie zrobić taką listę i takim tipem fajnym jest to, że jak mamy karty wyczyszczone przed ślubem, przed zleceniem, warto sobie taką listę sfotografować, ewentualnie sfotografować nawet telefon, wyświetlacz telefonu. Jeśli mamy gdzieś zapisane takie pozy, na przykład przykładowe, to sfotografujmy sobie to i potem, jeśli przewijamy zdjęcia, to jeśli wrócimy do początku, czyli przeskoczymy o jedno zdjęcie, to mamy właśnie dostęp do tej naszej listy i do tych póz. Fajnie się to sprawdza nawet podczas sesji plenerowych, sesji narzeczeńskich. Jest to niesamowite ułatwienie, albo na przykład jak nie macie pamięci do imion swoich klientów, to też możecie na kartce napisać i po prostu sfotografować. Pamiętajcie tylko, że przy przewijaniu, żeby jak pokazujecie klientom zdjęcia, żeby unikać właśnie, żeby nie przeszło do początku, ale naprawdę jest to fajna rzecz, że nie musicie jakiejś kartki gdzieś naklejać z tyłu ekranu czy coś, po prostu miejcie to sfotografowane i automatycznie będziecie, przewijając do początku, będziecie zawsze wracać do tych zdjęć, więc jest to super taki tip, który spowoduje, że nie będziemy się stresować w sytuacji takich kluczowych, a dzięki temu będziemy mieć pewność, że zawsze jakiś pomysł będziemy mieć. Oczywiście potem go można rozwinąć, ale chodzi o to, żeby mieć taką namiastkę tego, żeby coś parze zadać, a my w międzyczasie wymyślimy coś nowego, coś fajniejszego, ciekawszego. I szóstą rzeczą, do której już troszkę nawiązałem, mówiąc o tych różnych wieloplanach, tu warto też fotografować przez różne elementy, czyli nie fotografujmy zawsze tak jakby tylko z niezasłoniętym obiektywem. Ja czasem lubię fotografować przez różne jakieś krzaczki, jak ktoś ma jakieś kwiaty w domu, jak podczas przygotowań. Na przykład fajnie można też nawet szufladę czasem wysunąć po to, żeby sfotografować przez tą szufladę, bo wtedy jeśli to będzie ciemne na przykład, to będzie fajnie tworzyło takie kierujące y, punkty właśnie na naszych klientów, klientkę, jeśli tam na przykład mamy panią młodą gdzieś tam się ubierającą i będzie taką, y, powodowało taką namiastkę takiej tajemniczości, więc warto różne elementy wykorzystywać. Ja czasem na przykład na sali weselnej lubię wziąć dwa kieliszki w rękę i trzymając je przez te dwa kieliszki sfotografować. Czasem fajnie światło D J-a potrafi się odbić. Nie trzeba mieć od razu jakichś pryzmatów czy jakichś innych elementów szklanych. Zwykła szklanka czy nawet kieliszki wystarczą, żeby coś takiego fajnego z- zrobić. Szczególnie jak na przykład po bokach gdzieś mamy brzydką scenerię albo nie na tyle atrakcyjną, to warto przez różne elementy fotografować po to, żeby też ukryć na przykład przez samochód yy, czy przez lusterko i tak dalej. Naprawdę można dużo ciekawych rzeczy wymyśleć. Ja szczególnie lubię podczas sesji plenerowych raczej gdzieś tam czasem zza krzaka, czy nawet troszkę przykucnąć po to, żeby zrobić przez tą trawę, fajnie pokazać wtedy naszych klientów to ich otoczenie i naprawdę powoduje to to, że wzrok kierowany jest bezpośrednio do nich. Dlatego różne takie elementy powodują, że będzie to fajnie wyglądało. Oczywiście nie róbmy tego wszystkich zdjęć tak, bo na przykład spotkałem się z tym, że mój kolega fotograf miał sytuację, że pani młoda pytała, dlaczego tak wszystko jest przez tego, jakieś różne elementy sfotografowane, dlatego róbmy urozmaicenie, ale tego typu kilka zdjęć naprawdę warto mieć na, ze swojego reportażu, bo daje to ciekawą namiastkę, szczególnie jeśli fotografujemy na przykład przez osoby, jak na przykład para młoda gdzieś tam składa sobie przysięgę, jesteśmy w stanie gdzieś tam yy, przez rodziców na przykład sfotografować albo coś takiego, oczywiście nie kosztem ujęcia tego ważnego, kluczowego, Ale starajmy się też szukać takich smaczków. Jak mamy drugiego fotografa, to możemy umówić się tak, że wy fotografujecie główny tutaj motyw, a drugi fotograf fotografuje takie jakieś smaczki, albo odwrotnie. Chodzi o to, żeby się nie dublować, bo jest to bez sensu, żeby przynosić ten sam materiał, więc warto tutaj też to rozważyć podczas takiego reportażu ślubnego. I siódma rzecz bardzo istotna to nie przeszkadzać gościom. Chodzi o to, że trzeba być takim troszkę ninją. Oczywiście, no wiadomo, że gdzieś tam no, jesteśmy widoczni, bo mamy ten aparat błyskowy, szczególnie yy, lampę błyskową na przykład podczas wesela i gdzieś tam zwracamy na siebie uwagę, ale jeśli jesteśmy ubrani na tyle normalnie, że gdzieś tam nie rzucamy się zbytnio w oczy, czyli nie mamy jakichś jaskrawych ciuchów, no to dzięki temu gość, zlewamy się troszkę z otoczeniem, z gośćmi, szczególnie większość gdzieś tam kreacji jest troszkę ciemniejsza, stąd wydaje mi się, że jest to o tyle istotne, że na przykład jak fotografujemy, to ja często przykucam, jeśli na przykład dzieje się coś na parkiecie albo są oczepiny już nawet, to ja często przykucam po to, żeby nikomu nie zasłaniać. Oczywiście zdarza się, jeśli jakieś ujęcie jest bardzo ważne, ja szybko podejdę gdzieś tam do pary, sfotografuję, ale potem przykucam tak, żeby każdy nawet, bo często goście fotografują sobie telefonami, żeby mogli złapać takie ujęcie. Dlatego warto o takich rzeczach pamiętać, żeby też nie przeszkadzać, czy na przykład jak odbijamy światło, żeby nie błyskać za bardzo po oczach też naszym gościom. Ja polecam stosować takie różne jakieś yy, osłonki na lampę, yy, nawet zrobione z, z takiej ciemnej, yy, cienkiej gąbeczki, z tego powodu, że to będzie powodowało, że to światło będzie bardziej kierowane na sufit czy na ścianę niż na naszych gości, bo jak będziemy błyskać gościom za bardzo po oczach, to oni też nie będą z tego powodu zadowoleni i niekoniecznie będą nas y, lubić. Dlatego ja tutaj zawsze polecam też tak tutaj się zachowywać, żeby jak najmniej uwagi na siebie zwracać. Ja osobiście uwielbiam na przykład migawkę elektroniczną, chociaż też świadomie trzeba jej używać, bo nie we wszystkich aparatach ona ma taką pełną funkcjonalność, ale uwielbiam właśnie przez to, że nie lubię zwracać na siebie takiej uwagi, bo na przykład stare aparaty, czy chociaż jest na przykład Sony A siedem trzy, który jest świetnym aparatem, ale ma dosyć głośną migawkę mechaniczną, powoduje to, że gdzieś tam jak puścimy serię, no to możemy zwrócić za bardzo na siebie uwagę, szczególnie w kościele, jeśli jest cisza, więc też ja na przykład staram się fotografować oczywiście cały czas, ale szczególnie w momentach, kiedy jest na przykład głośno, jakieś śpiewy, czy jakieś coś jest czytane, no to wtedy wiem, że mogę troszkę bardziej pohałasować, bo nie będę zwracał na siebie uwagi, bo jednak ten dźwięk z otoczenia jest dużo głośniejszy. Podczas tańca też nie staram się tutaj w momentach takiej ciszy gdzieś tam hałasować, więc też jak na przykład gdzieś tam się wycofujemy, czy coś patrzmy czasem za siebie, czy nie trącamy jakiegoś wazonu, bo też yy, widziałem przypadki gdzieś tam na YouTubie, jak fotograf szedł i trącił świeczkę, czy czasem pośliznął się na jakimś dywanie. No też mi się zdarzyło, że gdzieś tam dywan był śliski i gdzieś tam mało co się nie wywróciłem, więc warto na takie elementy zwracać uwagę po to, żeby jednak nie przyciągać tej uwagi i nie odciągać od tego całego wydarzenia. Dlatego księża czasem są tak mocno wyczuleni w kościołach, bo jednak zauważają to, że Czasem no, nieświadomie, ale starajmy się jednak unikać tego, jeśli tylko taką mamy możliwość. Patrzmy, na co stajemy, bo nigdy nie wiadomo, czy na przykład jak są czasem drewniane kościoły, też może gdzieś tam skrzypieć oczywiście podłoga, ale bardziej chodzi o jakieś metalowe elementy i tak dalej. Jest to naprawdę mega ważne, więc te siedem rzeczy trzymałbym się tego, szczególnie jak jesteśmy na początku swojej kariery. Oczywiście potem z doświadczeniem będziemy też tutaj dodawać swoje jakieś rzeczy, które gdzieś tam mogą mieć na to wpływ, ale jest to siedem rzeczy, które na pewno wiem, że pomogą ci bardziej podejść do zlecenia profesjonalnie, ale też bez stresu. Oczywiście znając swój sprzęt, więc ustawienia oczywiście aparatów też można znaleźć na moim kanale YouTube, nieważne w jakim systemie jesteś, ale zwracając na te elementy, będziemy mieć pewność, że będziemy starali się dla naszych klientów jak najlepiej złapać dany moment, po to, żeby niczego nie przegapić i żeby klienci polecali nas dalej, bo jak będą zadowoleni, takich poleceń będzie bardzo dużo. A tutaj są filmy, które też Ci mogą zainteresować.